No ale ta trzecia tercja była zabójcza w wykonaniu ekipy z Katowic. Bepierszcz, Szymański i Jared Brown sprawili, że dość niespodziewanie zwycięzcą tamtego meczu okazał się zespół z Katowic. A teraz bardzo groźnie, a już gospodarze wyszliby na prowadzenie. Teraz niepewnie tam Grobarczyk przed bramką. Mało brakło, wykorzystałby ten prezent Roberta Grobarczyka, jeden z zawodników Cracovii, no ale upiekło się tym razem gospodarzom, ale cały czas szarżują Krakowianie. Jest bramka na jeden do zera dla Comarch Cracovii. Zawodnik z numerem dziewięćdziesiątym siódmym, a więc Piotr Kmiecik, strzelcem bramki dla Comarch Cracovii na jeden do zera. W naszych tych protokołach, które dostaliśmy, nie za bardzo mogliśmy się połapać, dlaczego nie ma dziesiątki na tafli, no i okazało się, że Artur Gwiżdż po prostu występuje z numerem trzecim na trójki w tym protokole nie było, no i stąd takie nasze małe zamyślenie. Teraz świetny strzał, to był numer dziewięćdziesiąty pierwszy, a więc Jared Brown przy krążku, no ale tak jak i Krakowianie, tak i teraz Katowiczanie mają spore problemy, żeby dostać się w strefę ataku, chociaż teraz bardzo ładnie to zrobione i bramka, ależ akcja w wykonaniu ekipy z Katowic. No świetnie to wyglądało. Tylko
Wydaje mi się, że to sześćdziesiąt jeden na koszulce, tak jest, czyli Justin Fedoruk jest zdobywcą tego gola.
zatem Justin Fedoruk.
Piękna, no niemalże podręcznikowa akcja rozegrana w przewadze.
Cracovia we własnej tercji obronnej. Minuta i dziesięć sekund do zakończenia kary Seskona. Ponownie Krakowianie już w tercji ataku. Świetnie teraz, ładnie to wyglądało, ależ akcja, dwójkowa akcja Petra Dworzaka i Petra Kalusa. No i ten drugi dopełnia formalności świetnie. Dworzak zostawił gumę Kalusowi, a ten obok bezradnie interweniującego Nikifora Szczerby. Ciężko powiedzieć, który z zawodników Cracovii, tym poza Nikolą Beszą, jest ukarany karą mniejszą, prawdopodobnie karą mniejszą, no bo też nie wiemy, jakie kary zarządził sędzia główny dzisiejszego spotkania.
Podejrzewam, że były to po prostu kary indywidualne dwóch minut bez osłabiania zespołu. Uwaga, bo Leszek Laszkiewicz!
I Leszek Laszkiewicz, no właśnie, Leszek Laszkiewicz i Leszek Laszkiewicz, no zrobił to, co umie robić najlepiej, zabrał krążek, no i mocno huknął w to miejsce, które, które akurat nie pilnował Nikifor Szczerba. No ale za niesportowe zachowanie musiała być kara większa niż dwóch minut, no nie wiem, może nadmierna ostrość. Jeżeli tak to możemy ująć, no ciężko, ciężko stwierdzić, no niestety nie wiemy.
Tak, bo za prowokowanie do walki na przykład w N H L to otrzymałby już karę meczu w tej chwili zawodnik G K S-u Katowice.
Tymczasem uwaga, bo Czesi atakują.
Dworzak najeżdżał na ten krążek Petr Kalus, któremu poświęciliśmy kilka ostatnich, kilkadziesiąt ostatnich sekund naszej relacji. Ładnie Kalus do Dworzaka, ależ ładnie to wszystko wygląda w wykonaniu Krakowian. Kalus, pusta bramka, nie trafia. To nie był Kalus, przepraszam.
To był Petr Dworzak.
To był Petr Dworzak.
Petr Kalus po raz kolejny, Adrian Kowalówka.
Petr Kalus teraz przy krążku przed bramkę. Kapitalnie Nikifor Szczerba. Lepiej się gra Katowiczanom z tym dopingiem, no i ten doping się przyda, aby jeszcze wytrwać te pięć sekund gry w osłabieniu. Strzał i po raz kolejny kapitalnie Nikifor Szczerba. No i niecelna próba zagrania do Daniela Laszkiewicza. Teraz błąd Patryka Noworyty. Świetnie ten rozegrany krążek i czy jest gol? Nie, nie ma, lecz miał kapitalną sytuację teraz Jakub Wiecki. Cały czas jednak Katowiczanie, próba takiego nietuzinkowego zagrania na prawą stronę do Nika Sucharskiego. Sucharski do Chwedoruka. Chwedoruk na niebieską. Ma sporo miejsca i czasu teraz zawodnik G K S-u i wykorzystuje to bezlitośnie. Bobby Priest strzela krążek, strzela obok Rafała Radziszewskiego. No i podobnie jak w meczu wtorkowym. Dzisiaj również Bobby Priest strzela bramkę, czy też, czy to był Jared Brown? Nie, przepraszam, to był Jared Brown, który strzelił bramkę we wtorek, zatem jest to pierwszy gol Bobby'ego Priesta.
Wjechał do tercji ofensywnej, oddał groźny strzał. Teraz uderzenie spod niebieskiej Bobiego Prisa, tak.
Bobby'ego Priesta zasłaniał, zasłaniał widok Nick Sucharski. Jest tam jeszcze Filip Drzewiecki. Sucharski, gol! Jest gol dla G K S-u Katowice. Nick Sucharski, tam chyba był jeszcze rikoszet. Ten krążek jakoś taki dziwny sposób wpadł do bramki Rafała Radziszewskiego. No ale mamy remis Kalusa ukaranego karą meczu za naprawdę fantastyczną bójkę z Craigiem Seskonem. Właśnie teraz Chorowski wrócił na taflę. Chorowski przy krążku. Jest Grzegorz Chorowski, ładnie wycofanie na niebieską do Dworzaka. Dworzak do Petra Kurki, pusta bramka. Nikola Bez przed bramkę. Był tutaj, to był bodajże Robert Kostecki, nie, Michał Piotrowski, przepraszam bardzo, Michał Piotrowski, jego strzał zablokowany i gol w odpowiedzi gospodarze. Krążek wpada w samo okienko bramki, no i krakowianie przegrywają z G K S-em Katowice trzy do czterech, a prowadzili już trzy do jednego. No ale ta akcja zatrzymana i teraz kontra gospodarzy. Jest Filip Drzewiecki, ładnie wypatrzył Sucharskiego, nie, Sucharskiego czy nie Sucharskiego? A jednak tak, jednak Nika Sucharskiego, Bobby Priest i gol! Kolejny gol dla G K S-u Katowice. No i po raz kolejny Bobby Priest pakuje krążek do siatki. No chyba że tam jeszcze był jakiś rikoszet tuż przed bramkarzem.
Tak, miałem wrażenie, że Bobby Prys uderzył, Ten strzał obronił Rafał Radziszewski, później od nogi przejeżdżającego tuż przy bramce napastnika G K S-u guma się odbiła, wpadła do pustej bramki. No i miałem wrażenie, że to właśnie Nick Sucharski był tym zawodnikiem.
Teraz przytomnie na niebieskiej zagrał Petr e, Kurka. Tomasz Kurka, przepraszam bardzo. Oj, szansa przed Filipem Drzewieckim, jeden na jeden, broni Rafał Radziszewski. No instynktownie machnął ręką Rafał Radziszewski.